Channel switched.
Widzę go.
Dzień dobry. Macie rekrutację, nie?
Logno.
Niby.
No mamy niby rekrutację.
A jakie są wymogi?
Set.
Plus 12, 15 lat, wiesz, mam tyle.
No.
Nie żartuję, plus 12 lat.
Ranking plus 100. Znaczy plus 1000.
Bo ja mam 1000.
Klepię, nie klepię, chodź.
Dobra. Masz seta?
No, jakiś tam jest.
Dawaj, klepa, klepa, typku, no, master kill.
A on koksa już żart.
O, nie, on jabłko, chodź, chodź dalej, chodź szybko.
Cześć.
Ale lama ucieka.
On ucieka. On się boi. A masz jakiegoś seta?
No, jakiś tam jest. Jakieś tam 4 czy...
Łe, słabo.
Spoko.
My mamy 20. Dopiero 20.
<laughs> No typo, dobra. Ej, to ubierz seta, my cię zaraz dodamy, bo my tu klepiemy się na spawnie. Znaczy jakiś typ tu biega przed
I my kręcimy na YouTube jak coś, my mamy po 50 subskrypcji.
Po ile?
Ej, on ma aurę, patrz, jak on daleko bije.
Dużo, co?
Ile macie?
Po 50 subów.
Ja mam 22.
Mogli kręcić na YouTube. Będziemy cię mogli sponsorować, tam jakieś 10 subów dostaniesz pewnie.
No, chciałbym, chciałbym.
My się poznaliśmy przez YouTube'a. Graliśmy od pierwszej edycji. Ja go znam od tamtej edycji. Bo dodał mnie do gildii na dres.
Ej, to... Ten, jak ty masz na imię? Ten pomywacz, czy jak tam?
No, pomywa.
To weź chodź na spawna, my jesteśmy na spawnie. Damy ci diaksy i tego, i dojdziesz do gildii.
No, chwilkę.
Aj, albo weź, dobra, ej, albo weź, dobra, ej, Kajko, weź mu, nie kłam mu, tylko weź go dodaj naprawdę do gildii, nie będziemy robić mu oszusta, bo nam potrzebni są ludzie.
Spoko. No ja wiem, bo ja dodaję.
Aha, dobra, myślałam, że chcesz mu zrobić oszusta.
I tak potrzeba typa, nie?
To oszusta chcieliście robić.
Na początku każdemu chcieliśmy robić, ale teraz już nie chcemy, bo nam potrzebni są ludzie.
No nie, nie chcę. No, bo nie, bo było tak, nie wiem, był taki pierwszy free kill, to żeśmy go chcieli, nie? Znaczy, patrzymy, coś tam biegamy po za spawnem i coś takiego.
Aha.
Nieprzyjaciel, coś tam na twojej gildii, patrzymy jakiś free kill, nie?
Wtedy ja miałem pomysł, żeby zrobić oszusta.
I tego.
Wtedy jest też...
I jednego zrobiliśmy, tylko drugi się ten lognął, a tak to już nie chcemy, nie? Się już nie opiela, bo mamy mało typa.
Ile macie koksów?
Tak.
Bo ja mam tak słabo, nie wiem.
3.
Kiedyś na poprzedniej edycji był lepszy drop chyba.
Ja też mam słabo, nie? No.
No, ale teraz lepiej niż gorszy. Lepiej. A ile masz koksów?
Ja na razie jeden.
Aha.
Mogę. Tylko po siekierę jakąś.
Tam jakiś stak drewna.
Dobra. Jakąś siekierę. O, choćby ze stona.
User joined your channel.
Ej.
To jest ten twój kolega?
Nie.
Nie, nie jestem kolegą. Ej, słuchaj, ogarniacie serwery, takie hostingi?
No, ja na przykład miałem swój kiedyś taki, ale nie hosting.
Ale nie o to chodzi. Na takim hostingu owny serwer. Kojarzysz?
No, owny serwer, no coś to było.
Ej, typku, ja ciebie skądś kojarzę, masz taki dziwny głos.
No.
Pewnie z Minecrafta.
Jak taki...
Przed chwilą byłem tutaj konfie.
Masz taki głos jak Tony.
Co?
Mam wady wymowy. Właśnie, czy wiesz, to jest reinstalacja serwa. Ja zrobiłem to i kurwa nie wiem co dalej, wiesz?
Mhm. Nie no, bo ja miałem z Craft serwer.
Właśnie, ja mam z owny serwer.
Mhm.
A ja z 40 stron zobaczyłem ze stówę i nic nie znalazłem, nic nie mogę znaleźć. Tylko nie umiem zrobić.
Dajesz 20 zł i robimy.
Właśnie.
Nie.
No.
Albo trzy głowy szkieleta.
Klatkę.
Co?
Ja wygram, to tak to ty mi robisz serwa. Jak ja przegram, to...
Ja nikomu serwa nie robię, człowieku.
Wiem.
Ja ci mogę pięcioslotowego serwa zrobić.
Bo nie umiesz.
No nie umiem właśnie, jestem słaby.
Uj, kurwa, mać!
No pewnie 200%.
Ale właśnie trzeba wgrać Bukkit, tego Bukkit na jaką wersję się chce, nie?
No.
No.
A mi pisze, że ta paczka nie jest... Okej. Zażądaj.
A wiesz, że dopłać sobie kasę i zrób sobie od 1.7 do 1.8.
Nie, nie o to chodzi, tylko jak ja wpiszę wgraj na serwa, to biorę i coś takiego mi wskakuje. Macie. Zobacz sobie. I wszystkie wersje, do wszystkich wersji tak jest. Na 1.7.
Aha. To weź sobie zagraj na hc.xmuma, nie rób własnego serwa. I masz rozwiązanie.
Właśnie swojego mam.
Właśnie, ale ty masz największy rank, człowieku. A czy nie, drugi największy rank.
Co z tego? Ale co z tego, że ma największy?
No właśnie jesteś...
Czapka nie jest potrzebna.
No co ci nie jest? I tak już spadasz, bo cię kokskowy cię ten pobił.
Chuj mu w dupę.
Jaki ty masz nick?
Foxiasy TMPL.
O nie, stój ktoś. Dobra. 3, 2, 1. Siema, z tej strony Kajuko i dzisiaj są ze mną...
Pomywacz.
Nie klep tam.
Lol. Nie. Kopa.
Czemu mnie bijecie?
Nie bijemy cię, tylko tego drugiego.
A i tak mnie zabiliście.
Ej, DJ Master, co ty robisz?
Nie wiem, pomyliłem się, sorki.
Klepałeś mnie, człowieku, koksa zjadłem.
Serio?
No.
Ja pierdolę.
Co za typy.
No stary, mylą mi się skiny, wiesz, znaczy wiesz, bo...
Ja też.
Ej, nie klep tam mnie. Czemu nie klepcie? Zabić. Wiedziałem, chciałem oszustwo.
<laughs> Wszyscy ci zrobili oszusta.
<laughs> Od razu pozdrawiam, dzięki za koksa.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Dziękuję za fraga, którego zaraz zdobędę.
Nie ma za to, nie ma za to.
Nie ma za.
O, jaka fajna kilaura, pozdrawiamy.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Pozdrawiamy, nagrane.
Nagrana kilaura. To jak widzicie wszyscy, to dresy to same oszusty.
<laughs> Zabawne.
Zabawne.
Śmieszne.
Kilaura odpalona, wszystkich bije.
Na aurze jazda. O, teraz ukrywanie się.
O, ale stary, wiesz, że istnieje ho w gildii. No to co, no to typamy się do środka i klepam.
Zajebista gildia.
<laughs> W chuje.
No.
<laughs> Ona mi też się strasznie podoba, wiesz? <laughs>